A więc witam w kolejnym odcinku. Szczerze powiedziawszy, nagrywam ten odcinek zaraz po tamtym. Więc, że tak powiem, jestem w ciągu. Akurat obudziło mnie to, akurat obudziłem się razem z budzikiem, to nie powiem. Ale obudził mnie brudny bandaż, który wypadałoby, żebyśmy go naprawili. Oczywiście <laughs> szybko, że tak powiem, poszło. Brudny bandaż sobie tu odłóżmy. W ogóle mógłbym go umyć, ale może nie na razie nie. To byśmy się wzięli za no po prostu pójdziemy sobie dalej, nie? Mamy tutaj poziom nudy się zwiększył. Patrząc przez nasz tutaj kochany wizjer, nikogo nie widać. Już miałem, to czasami się tutaj trzeba na to się patrzeć, bo czasami się pokazują tutaj informacje o tym, że wiecie, tam strach, czy tam coś tam. Więc no, dobra, przechodzimy sobie tu, patrzymy, czy coś tutaj się przez noc pokazało. Tutaj jest taka mini horda, którą moglibyśmy zlikwidować, bo nie podoba mi się to, że tutaj ta horda sobie tu łazi. Więc od razu się za nich weźmiemy. Z rana, o godzinie 8:30. Raz, dwa, trzy, cztery. No, powiem wam, nawet idzie. O tym właśnie mówię. Że dlatego najlepiej się rozwala hordy z rana. Człowiek jest wtedy, wiecie, świeży, wypoczęty. Pistolet zabieramy. Dobra, idzie do nas tutaj jakiś mnich, bo oni mają takie, że tak powiem, na głowie, kurczę, nawet nie wiem, jak to nazwać, kółko, czyli gniazdo. O właśnie, chodziło mi o gniazdo, szukałem słowa gniazdo. Dobra, załatwieni, załatwieni, jeden i drugi. Tak, latarka. Co to było? Nic, co by mogło mnie jakoś ten... Tak jakby szkło było słychać, że się tłukło, chyba że mi się po prostu wydawało. Jesteś głodny? Co ty mi tu gadasz? Jeszcze nie jest to tak źle. Jak coś, to pójdziemy do jakiegoś domu, weźmiemy żarcie, będzie ok. A teraz tak, na którym myśmy tu skończyli aucie? To chyba przejrzeliśmy. Jakby się tego małego czołga udało odpalić. Pewnie żłopie jak nie wiem. Ale zobaczmy, co on tutaj ma. Wchodzimy? Zamknięte. Właśnie miałem powiedzieć, że jak jest zamknięte, skoro ja do niego prawie że wchodzę. No nie gadaj, że zamknięte z każdej strony, bo ja to chyba nie mam jak wybić szyby. Dobra, pokaż mi jeszcze ten. Może jest zatankowany jakimś cudem. Oczywiście, że nie. No. Wybij szybę przednią, zobaczymy. Aha, ja muszę trzymać coś w rękach. Ja to jestem debil. Dobra, ja potrzebuję wziąć jakieś szmaty, żeby to zasłonić. Żeby ogólnie... Nie róbcie tak, jak ja właśnie zrobiłem. Dobra, bezrękawnik, podrzyj ubranie.
No, drzyję szybciej i weź sobie tutaj zabandażuj to. Musicie mieć coś w rękach, żeby móc takie rzeczy robić, czyli na przykład siekierę. A ja ją akurat schowałem, jak nigdy nie chowam, tak akurat teraz schowałem. No to dobra, ale jak już się tutaj wbiłem. No fajnie, tylko żebym coś tutaj jeszcze widział. Przesiądź mnie na kierowcę. Kierowca, otwórz drzwi. To jest pierwsza sprawa. I to by było na tyle. Niestety nie nada się to do naszych celów aktualnie. Można by zapamiętać, że tu stoi. I to jest w sumie maks. No, otwarte? Otwarte. Bierzemy to, bierzemy. Coś tu jeszcze u siebie zostawili? Tak, w takim razie włóż. To jest ta maska taka na głowę. Plus i tutaj oczywiście nic nie ma, ale bagażnik mógłbyś otworzyć. Taktyczne buty oczywiście są do dupy. I zobaczmy szybko jeszcze auto, czy się do czegoś nadaje. Knox County SWAT Special Weapon and Tactics. Oczywiście, że się nie nadaje. Oczywiście tutaj następne auto, co jest puste. A jaki to ma w ogóle udźwig? Czy to jest jakieś takie... To ma 70, a to? 61, czyli też nie jakieś super. Powiem wam, że jestem zdziwiony, że ten... Mówię, że jestem zdziwiony, że to nic nie ma, to są puste auta. Tam nie chce iść, tutaj jest trochę zombiaków. Czy coś będzie widać? Nie wiem, czy coś będzie widać, może nie być widać. Bo jest tak, jak sobie spojrzymy na mapkę, no to tak. To jest policyjny, policja, nie mam tego, ale to się zaraz odznaczy. Tam mamy policję. Straż mamy tutaj. Tu jeszcze stoją dwa auta, żeby na nie rzucić okiem, chyba czekają. Ile to ma dźwigu? Też powinno mieć trochę dźwigu. Nagle jest zamknięte, jest otwarta paka, ale jest zamknięta. No, no, no. Tak, otwórz mi tu pakę. I co ty tutaj masz? Zapałki, wezmę, bo czemu miałbym ich nie brać? Plus coś jeszcze? Nic nie masz, dobra. Zatankowany pewnie nie jesteś, na bank nie jesteś. Opona, płachta, torba foliowa. Ale rzucę okiem, to się chyba patrzyło jakoś z boku. Tak mi się coś kojarzy. A nie, jest ciągnik benzyny, to on coś ma. No to dobra, bo my sobie użyjemy tego naszego auta z dołu. Tylko musimy tak. Musimy tutaj pobiec. Bo o ile się nie mylę, ten tutaj wóz miał kanister. No nie? Tak, ja go sobie wezmę. Idealnie. I ściągniemy z niego benzynę do tego kanistra. I pojedziemy na dół sobie zatankować nasze auto. Pytanie, ile on ma tego paliwa w ogóle. Ściągnij kanister na benzynę. Ściągaj.
Że tak powiem, dużo nie miał. Naprawa pojazdów od razu weź, otwórz mu machę, żebyśmy zobaczyli, co on tam ma. Czy jeszcze coś ma. Silnik ma 45%, akumulator prawie że zdechły. Benzyny też już nie ma. To już ją zabrałem, no ale to trudno. Oczywiście tutaj mi się brudny bandaż zaczął robić, trudno. Wchodzimy? Wchodzimy. Oczywiście nic nie ma poza długopisem czerwonym, którym sobie zabieram. Zostawię go jako ulubiony. Dobra, czekajcie, nie to. Nie wiem, co on teraz robi w ogóle. Dobra, bo ja się chciałem dostać tutaj. Teraz tak, on tutaj nic w sobie nie ma. A z pojemników ma tylko worek. No to trudno, nic z tego nie będzie. Trzeba zapamiętać, tak, póki o tym właśnie mam ten czerwony znacznik, żebyśmy sobie znaleźli tutaj samochodzik. Albo rybkę. Burger tutaj jest, są jakieś inne wykrzykniki. Nie pamiętam, czy to nie było tego, no ale ja sobie otaguję rybką, że rybka to jest auto. Wrócimy sobie teraz na chatę. Ile mam tej benzyny, tak szczerze powiedziawszy? Prawie cały ten. Prawie cały zbiornik, w sensie ten 10-litrowy, co my go chyba mamy, bo on ma 10 litrów, o ile się nie mylę. No tak, coś mi się czuje. Czy szybko byśmy się tutaj ułożyli do tego? Tak, tego, bo do niego mamy klucze, nie? Dolej benzyny, kanister z benzyną. Idealnie. Ty, ale ty, ja myślałem, że to możemy robić jednocześnie. Widzę, że nie możemy. Więc po prostu doleję tu szybko kanister, cyk. I zobaczymy, czy to się do czegoś nadaje. Jest zatankowane. Odpala prawie, że od strzała. No i bardzo fajnie, mamy furkę, którą sobie zatankujemy na razie tutaj. Dobra, i niech ona się zgasi, ale chciałbym zostawić tutaj akumulator, tylko wyłącz go. Nie wiem, czy akumulatorem mi się nie rozładuje. No i w sumie to co moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy mu to wywalić, a tą kanister tu włożyć. W sumie to też można by było na chwilę włożyć. To ma 111 udźwigu, byśmy pojechali do góry po prostu na stację go tam stankować. Ale najpierw, no nie wejdę tędy, ale najpierw muszę wleźć do góry i sobie tą moją rękę coś z nią zrobić i napić się najlepiej wody. Tak będzie najlepiej, bo inaczej jesteśmy trochę głodni, plus spragnieni. Wiecie, lepiej nie kusić losu, bo nigdy nie wiadomo. O, jeszcze się coś akurat o 12 odpaliło. Proszę bardzo, jaki fart. Nie wiem, czy to jest akurat coś, co nas tutaj czegoś nauczy. Usiądź na ziemi, przyspieszmy. Stolarstwo akurat.
No i poszło stolarstwo. Ile tam to stolarstwo nam się podniosło? Prawie o poziom. Musimy rozebrać parę rzeczy, mamy drugi poziom stolarstwa. Dobra, pij tutaj mi się napij. Napełnij od razu butelkę. Zjedz sobie dżemku. Plus, jak już to skończysz, to zdejmij tu bandaż. Bo to jest tą szmatą jakąś brudną z gaci. Że tak powiem zrobione, czy tam ze skarpetek. I weź bandaż mi na to załóż. No jest i telefon. Pięknie. Zamknięte, możemy iść. Wszystko tu zostawiłem? Nie zostawiłem, więc mogę zostawić. Zaczekajcie, tu jest trochę rzeczy. Rzucę je tak po prostu na ziemię. I możemy iść dalej. Dobry jest ten plecak, co nam się udało go znaleźć jakimś cudem. Jeśli cudem, no na komisariacie, nie? Bez broni na razie biegamy, bo nie ma sensu. Dobra, otworzę sobie akurat tu przejście. Okej, przydałoby się tak. Z pierwszych rzeczy by się przydało pojechać na... Jak się nazywa? Na księgarnię, żeby zdobyć książki i zwiększyć nasze umiejętności co najmniej ze stolarstwa. Tylko nie pamiętam, gdzie była księgarnia. Pamiętam, że była gdzieś tu wzdłuż drogi, ale gdzie to nie do końca pamiętam. Czekajcie. Tutaj mamy Coffee and Go, tutaj mamy bank. Jadąc dalej mamy tutaj jakiś market. Local services to też nie. Book, tu mamy książki. Więc po prostu musimy, jak to mawiają, załatwić gości i wleźć po książki. Trochę ich tu idzie, ale też nie jest ich jakoś nie wiadomo ile. A my jesteśmy dość dobrzy w siekierkach. Jako za młodo wychowywani, jako drwale. Powiem wam tak, słyszę ich na słuchawkach, tak jakby byli zaraz, zaraz obok mnie. No i okej. No i szybko, sprawnie poszło. Tu jeszcze idzie gościu, jeden widzę. Skarpety, gacie, zegarki cyfrowe. Oczywiście mówiłem, że zbieramy. Nie podoba mi się to, że to jest odwrotnie. Dobra, idę tutaj go załatwić. On ma chyba nóż sobie w plecach, nie? Tak to wygląda, jakby miał. Akurat śrubokręt. To śrubokręt weźmy. Dobra. Jest tu ktoś jeszcze, co chciałby dołączyć do naszego tutaj, do naszej tutaj zabawy? Otóż nie. Otwórz drzwi. Jest tu ktoś?
Otóż chyba nikogo nie ma. Tak, coś wygląda, że nikogo nie ma. To zabieramy, co tutaj się da. Przygotowanie na koniec świata, bierzmy. Elektrykę, te wysokie tomy też możemy wziąć. Gotowanie, spawanie. Pierwsze, bierzemy pierwsze dwa tomy, że tak powiem, najlepiej chyba. Będzie najlepiej wybrać pierwsze dwa tomy. Na przykład elektrykę pierwsze. Tak, stolarstwo pierwsze, zaraz będę miał dwójkę, to już mi nie potrzeba. To na pewno bierzemy i te wszystkie czasopismo też zabieramy, bo z nich się uczymy nowych rzeczy. Spawanie to nie potrzebujemy, idziemy dalej. Wędkarstwo, spawanie tą pierwsze chyba nie mam. No to już mam. Oczywiście czasopismo zabieramy, jak już wspominałem. Elektryka. Elektryka tom drugi, czemu by nie? I tom trzeci też czemu by nie. 1, 2, 3, 4. Mam wszystkie 5 tomów elektryków, czyli już nic nie ruszamy z elektryków. Zobaczmy, co tutaj jest dalej. O właśnie, to jest, widzicie, energia ze słońca. To właśnie tam było. Czyli jest opcja, żebyśmy sobie zrobili energię ze słońca. Stolarstwo 3. No mam stolarstwo 2? Nie, no ale już mam stolarstwo 4. Czyli interesuje mnie teraz głównie stolarstwo. Jest stolarstwo 1, nie potrzebuję, potrzebuję stolarstwo 2. Przewodnik snajpera? Dawaj. Krawiectwo, pierwsza pomoc. Zbieracz, stolarstwo 2. Normalnie jak na zawołanie. Jest tu coś więcej? Kartka samoprzylepna, zabieramy, bo z niej możemy naprawiać różne rzeczy. Tutaj widzę też jest coś, ale nic co by się przydało. Mam przy sobie coś, żeby to rozebrać? Niestety nie. Czyli dobra, robimy takiego deala, że tutaj nic nie ma, więc ja to wszystko wrzucę sobie tutaj na pakę do auta. I pójdziemy, tutaj jest mechanik. Może akurat będziemy jakieś fajne części, które będzie można sobie zabrać. Dobra, przyspieszę czas, żeby to szybciej zwalił. Tylko jest trochę zgubne to przyspieszanie czasu, bo zaraz może nas ktoś zaatakować, a my nawet nie będziemy wiedzieli. Dobra, podjadę sobie tam. Jest godzina 15. Chyba że wiecie co? Podjedziemy zatankować. Podjedziemy może najpierw na stację paliw do góry. Tu kojarzę, że była stacja paliw wzdłuż drogi po prawej stronie. Tak mi się coś kojarzy, ale nie jestem pewien. Bo ich trochę możemy w takim razie spulować do nas. Nie tutaj. Nie chcę za bardzo uszkodzić auta, bo ono jest dość dobre. Tu była stacja paliw, nie? A i owszem, tylko trochę tu ich widać łazi. Dobra, więc w takim razie będziemy musieli to załatwić po mojemu. Czyli po prostu likwidując ich i najlepiej szybko i po cichu. A po cichu znaczy się siekierką. Źle idę, bo nie widzę, czy oni mnie tu zachodzą. No właśnie.
Trochę ich tu idzie, powiem wam. Był ten granat taki, co przed chwilą go z jakiegoś moda znalazłem. Ale nie wiem, czy on się do czegoś nadaje. Coś czuję, że moja postać będzie strasznie zmęczona potem. Tak mi się coś czuje właśnie. Tylko żebym zaraz pół osiedla nie zawołał za sobą. Dobra, pyk. Pyk, pyk. Uciekamy. Trzeba ich ustawić jeden za drugim. Jak się ustawią jeden za drugim, to jest większa szansa, że się da z tego wyjść jakoś. No, dawaj, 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 dawaj. Tylko żeby mnie z tyłu nic nie zaszło. Dobra, parę ich tam chodzi, ale to tyle to przeżyjemy. Kurczę, mój gościu to jest normalnie morderca siekier. Inaczej, nie morderca siekier, ale morderca zamordowanych ludzi. Padaj, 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 padaj. A najlepsze jest to, że jak dodaję filmik z tego, no to YouTube się pyta, czy to jest przeznaczone dla dzieci. No nie wiem, ciężko to określić, bo to wiecie. W teorii się tu nic nie dzieje, żeby to oni się zaraz do mnie nie dochapali. Daj mi chwilę sobie dychnąć, posprawdzając, czy mieli coś przy sobie ciekawego. Znając życie pewnie nie. Mapa Louisville. Powiem wam, bieda w tej miejscowości, gdzie ja teraz jestem, jakkolwiek on się, Rosewood się to chyba nazywa. Wszyscy tacy jak coś, kurczę, patrzcie, bez nawet z elektronicznych zegarków nie ma. To jest cyfrowy zegarek w końcu. Jeden gości miał, czyli to by musiał być jakiś, kurczę, wiecie, dziany. Ale co to znaczy? Zasada jest prosta, nie ma znaczenia, jak bogaty jesteś. Jak masz się wykończyć, to się wykończysz. To powinien być już obrażenie, że tak powiem, bonusowe. Bo on się nie spodziewał, że go walnę. Co to jest, strażak na dole? Co on tu robi? Ty, nie, to strażak? Fire, tak? No, jest tu strażak. Co się tu robił, gościu? Jak ty żeś się tu znalazł? Buty wojskowe, maska gazowa, czerwony ten. Dobra, powiem wam, że nawet sprawnie poszło. Będę mógł zatankować auto. Może tu się jeszcze ustawili za autem, bo pewnie słyszeli dźwięk, głos z auta, dźwięk. No, dobry dzień. Dobry dzień, dobry dzień. Coś tu macie ciekawego, aparat fotograficzny akurat się przyda i cyfrowy. To musiała być jakaś babka, co przyjechała sobie, wiecie, pozwiedzać. Dobra, czy ja mogę tak zatankować auto? Szkoda, że tutaj nie ma napisane, z której strony się je tankuje. Oni mnie nie słyszeli, nie słyszeli. Mogę zatankować? Czy się nie da zatankować? Zatankuj benzynę z pompy, o właśnie.
Trzeba przyspieszyć, ale muszę ten czas spędzić w ciszy. Jakby jednak coś do mnie podeszło. Nawet jakiś błąd wyskoczył z tego wszystkiego. Dobra, on jest zatankowany do pełna, ale ja bym jeszcze wziął kanister na benzynę i sobie go też zatankował. Tak, na wszelki wypadek lepiej mieć. Jak już mam przy sobie ten kanister, to czemu miałbym z tego nie skorzystać, nie? Szybko sobie zatankować na pompę, póki jest jeszcze prąd. I bardzo ładnie odkładamy wszystko tutaj do auta. Patrzcie, jaki to młodzik, 112, to mnie nawet... Ja mogę to wszystko wywalić i mi to nic nie robi. Dobra, włóż to jeszcze tu, jak i tak już tutaj to mamy. 17:20. Poszedłbym sobie tu jeszcze na stację, chociaż już jest trochę zmęczony gościu. No, jest tutaj ten do wzięcia jeszcze. Mówię, że poszedłbym sobie tutaj na stację z tego względu, że tutaj jest żarcie, które moglibyśmy zabrać. Całą tą stację bym sobie zawinął po prostu. No, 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 bo ja jestem już zmęczony. Jeszcze ktoś? Nie. No to dobra, bo chodzi o to, że ja już jestem zmęczony i nie chciałbym tutaj gdzieś się, wiecie, za bardzo też ten. To chips akurat zjem. One są śmieciowym żarciem i one powodują, że postać grubnie. Ale jest jak jest. Dobra, zrobimy tak. Ja sobie po to przyjadę, ja to sobie zabiorę. Oczywiście jest zamknięte. A w tej tutaj od lodów jest coś ciekawego z tymi lodami? Nie ma, ale weź tutaj, jakbym dał tutaj zbij szybę. Usuń odłamki. Tak, dobra. Od razu rzucę sobie szybko okiem, czy jest tutaj coś w tym aucie. Oczywiście jest zamknięte, ale mnie to nie obchodzi, bo ja sobie tu wchodzę po prostu z buta do niego. Wybij szyba lewa tylna. Pyk, wchodzimy. Zmieniamy tutaj na fotel kierowcy. CD zabieramy, chusteczkę zabieramy, plaster zabieramy, zapałki zabieramy. Otwórz mi to wszystko, co tutaj masz. Tak z ciekawości, czy masz coś tutaj? Śrubokręt tylko. No to już trudno z tym śrubokrętem. Dobra, wchodzimy tutaj. Nie wiem, czy jest dobry czas, żeby to teraz to wszystko zabierać. Ale czemu by nie? Każdy czas jest dobry. To, co się da tutaj pozawijać, to pozawijam. Tak, żebyśmy w miarę dobrym czasie wrócili do domu. Myślę, że i tylko żeby tam jeszcze nic nie stało pod tym domem, że tak powiem.
Dobra, to tutaj jest, bo chodzi o to, że mi się to burrito świeże, no to jedz. Akurat nam tutaj kalorie powinny podskoczyć, tak mi się coś czuje. Napoje zabieramy. Najwyżej nie zabiorę wszystkiego, jak mi się nie zmieści, chociaż zobaczymy. Zobaczymy. Tutaj jest pusto, to już jest wszystko pusto. Z tych tutaj regałów. Z regałów jest coś ciekawego? To się dość szybko, widzę, zabiera. Sprawdź mapę. Louisville, Ville, jakkolwiek się to czyta, i West Point. West Point kojarzę, że jest na lewo. O, no to też zabieramy. Tamto mi nie jest potrzebne, to zabierzemy. Żelki misie też zabierzemy. Szkoda, że one nie dają chyba żadnego boostu do tych. Tabletki przeciwbólowe. O, paradoksalnie nie myślałem o tym, żeby, wiecie, jakby się coś odwaliło, żeby pójść na stację, bo tam można znaleźć te. Bo tam można znaleźć w razie co jakieś leki, nie? To tu zabieramy wszystko, bo to akurat się przyda do obejrzenia może. Może akurat coś fajnego będzie leciało. Dobra, co my tutaj mamy dalej? Napoje w puszce zabieramy. Następne napoje też zabieramy. Tutaj jest taki gdzieś, jakby to powiedzieć, stockroom? No to się mówi po angielsku, czyli po polsku magazyn. O, no. Bo akurat, kurczę, dużo teraz jestem za granicą i kurczę, wypadają mi słowa, nie? Nie, żebym to robił specjalnie. No ale jest tutaj taki właśnie magazynek na dole, którego po prostu trzeba wykorzystać z tego wszystkiego, co on tu ma. Z takich rzeczy jeszcze, co wam mogę powiedzieć, to takie, jak widzicie tutaj radio, można podnosić tą opcję tu podnieść i on je sobie zabiera. No, tak samo tu jest kasa, w której są przedmioty wewnątrz. U góry nic wiele nie będzie. Tak, i zobaczmy, co tutaj jest. Kanistry na benzynę to na pewno. Wszystko stąd, co się da, to sobie zapakujemy do tego. Nawet nie wiem, czy nie wziąć sobie tej półki tutaj. Naprawa Louisville mi niepotrzebna, kanistry też mi niepotrzebne. Mapę z oznaczeniami to na pewno wezmę. Weź. Weź mapę z oznaczeniami. Dalej. Batonik, papierosy też zabieramy. Ja to wszystko wrzucę zaraz do tego, na tą przyczepkę. Nawet jakbym miał jej stąd nie brać, to sobie wrzucę na przyczepkę. Klucz nastawny, czemu nie? Też weź. Pompka do kół, weźmy żarówkę też. Flara jest nawet. Jakiś event helikopterów coś tam robi, widziałem. Co ta flara robi? Do not fire. Mod Extended Helicopter Events. Nie mam pojęcia, co to robi. Tu pewnie gościu siedzi u góry gdzieś za drzwiami. Więc po prostu na razie nie będę tego robił, bo jest 19. Więc żebyśmy się w miarę wyrobili jeszcze teraz do domu. Wezmę tą przyczepkę, czy jest sens ją brać? Ona ma duży udźwig? 190 to ona ma duży udźwig. Więc ja to wszystko tu zostawię i po prostu jutro tu wrócimy, żeby sobie to wszystko pozabierać. Tak samo to też tutaj zostaw. Przyspieszmy trochę czas.
Rozwalimy tego tu gościa i żebyśmy mieli pewność, że to jest wszystko ładnie pozabierane. Akurat butelka z wodą nam się zrobi, no i dobra. Jest godzina 19:50. Oczywiście jestem trochę tutaj chorawy przy tym. Pakuj się do auta. Pakuj się naprzód, jest zatankowany do fulla. I jedziemy. Jedziemy po prostu do domu. To się jakoś wyłącza, tu się chyba gdzieś dało taką opcję, nie? Tak, no i jedziemy po prostu na chatę. Miejmy nadzieję, że po drodze nic się za dużo nie stanie. Zmęczenie już mamy na dość wysokim poziomie, jak na mnie. Tutaj są chyba te książki. Nie wiem, czy tak dobrze, tak szybko jadę, jak mi wyskoczy. To może być wypadek. I jest właśnie wypadek. Infekcję mamy tutaj. Dobra. Ale puść mnie. Dobra, puść mnie. Musimy wysiąść z auta. Muszę wrócić tutaj, założyć tutaj na to jakieś coś, bo inaczej z tego nic nie będzie. Potem to są majtki, buty, podrzyj, ubranie. Tak, podrzyj to. O tym właśnie mówiłem. Dobra, bandażuj to. Infekcję, będę potrzebował antybiotyki. Antybiotyki. Tak coś czułem, że to jest coś za łatwo tu idzie. Jeszcze tu akurat idzie do nas jakiś gościu, o dziwo z wszystkim, z karabinem, z torbą. Coś ty tu robił. Oczywiście nic z tego nie wezmę póki co, bo ja chcę wrócić na mieszkanie. Dobra, auto słyszę, że chodzi. O dziwo chodzi. Dobra, jedziemy. Ja tu powinienem jeździć na tym, o właśnie, na tym, czyli takie maksymalnie bym powiedział 40, żebym zdążyć zapanować nad autem. No, o to chodzi. Już jesteśmy tutaj przy domu, już jest ten, byle tutaj nikogo nie było. Antybiotyki, nie wiem, czy ja gdzieś znajdę antybiotyki. Nie mam pojęcia, czy gdzieś znajdę antybiotyki. Dobra, gaś tą furę. Na pewno ja stąd potrzebuję coś zabrać. A czemu by nie? Wezmę sobie te wszystkie czasopisma. Okej. Tutaj jest z tą energią. Przewodnik snajpera też sobie weźmy. I w sumie tyle. Idziemy do góry. Nie wiem, czy na tą infekcję coś będę miał. Będę musiał to ściągnąć i spróbować to odkazić. Ale akurat infekcja i w którym tam się miejscu stało? W lewą rękę. No właśnie, zdejmij bandaż, bo tu się szybko zacznie mi to robić tutaj. Środki do dezynfekcji.
Zamontażuj. Plaster samoprzylepny w takim razie, jak nic innego nie ma. Można wziąć tabletki przeciwbólowe? Nie mam pojęcia. No ale dobra, jeszcze tutaj się mogę rozłożyć o godzinie 21, tak do godziny 10. Przeczytam sobie te wszystkie książeczki, co tutaj wziąłem, czyli po kolei na przykład to. Usiądź na ziemi, przyspieszmy trochę czas. Czytaj, następne. Ja też szczerze powiedziawszy nie wiem, co mi to daje, ale dobra, niech czyta. I elektrykę tam pierwszy też mógłbym poczytać, ale ta moja postać już jest bardzo zmęczona, więc po prostu ja to wszystko odłożę sobie tu. Tak samo jak i to. To też tu podkładamy. No dawaj, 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 dawaj. I po prostu pójdę spać na tym i na tym skończymy nasz tutaj odcinek. Jak widać, wiedziałem, że się tak stanie, pomimo to jednak się tak stało. Mogę tu włączyć światło? Tak, mówię, że wiedziałem, że się tak stanie. Sobie pomyślałem, że może będzie lepiej, jak ja po prostu sobie to przeniosę i sobie zastawię tym drzwi. Tak, będzie chyba najlepiej. W razie W, jakby się coś miało podziać, to sobie jest zostawione. No i dobra, i dziękuję bardzo za oglądanie już trzeciego odcinka. Mamy 3 lipiec. Tak, możemy szybko rzucić, bo tu się chyba w informacji zabiłem już 105 zombie i przetrwałem 2 dni 14 godzin drwalem. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.